Proszę Państwa, giermek pucharów nam się pojawił przy czwartku. Mamy trzydziesty dzień października. No i cóż, to jest przede wszystkim e, karta, która mówi o tym, pamiętaj o tych, którzy od nas zależą. Pamiętaj o tych, którzy są pod naszą opieką. Pamiętaj o tych, którzy bez nas mogą mieć kłopot z funkcjonowaniem. Tarot namawia poprzez tę kartę Państwa do y, aktywacji układów rodzinnych, do aktywacji troski o układy rodzinne, do większego y, oglądu swoich y, dzieci, ich problemów. To również y, tarot y, poprzez tę kartę mówi o tym, abyście Państwo nie bali się podnosić y, nowych tematów, tak? Nie, nie, żeby Państwo nie bali się na, napoczynać, mimo końca miesiąca praktycznie, kwestii, które mogą mieć jakąś przyszłość. I również to jest karta, która paradoksalnie może czas nie mało, sprzy-, mało sprzyjający, ale karta, która mówi o tym, że ludzie, którzy wejdą w Państwa życie dzisiaj lub w najbliższej przyszłości, mogą być dla Państwa bardzo ważnymi osobami w sensie osobistym. Stąd tarot mówi o byciu otwartym, o byciu czujnym i byciu bardzo szczerym emocjonalnie, bo wtedy będą Państwo rzeczywiście szczęśliwi. A my się polecamy. dobra wróżba kropka p l.